Witam wszystkich serdecznie na kolejnym odcinku. Dzisiaj sobie porozmawiamy o kaczce francuskiej, piżmowej też tak nazywanej. Streszczę opis i to będzie jeden film z tego, a kolejnym filmem kiedyś będzie taki długi opis, taki wyczerpujący. A teraz po prostu wam wszystko tak streszczę, jak najbardziej umiem, po prostu, żebyście <coughs> wiedzieli tak mniej więcej. A gdzieś w kolejnych odcinkach będzie po prostu taki, no, wyczerpujący opis. Kaczka francuska, inaczej kaczka piżmowa. Ta kaczka oto piżmowa należy do grup kaczek ogólnoużytkowych, czyli charakteryzuje się taka kaczka piżmowa francuska, będę mówił francuska, bo mi lepiej, charakteryzuje się dobrą masą, szybkim przyrostem masy, się gonią, szybkim przyrostem masy. Jest to mieszaniec, tak jakby ras, taki Pekin troszkę, jeżeli chodzi o masę. Jest on bardzo dobry, bo aż w 95%, a nie, przepraszam, pomieszałem. Jest on bardzo dobrą <clears throat> kaczką, która ma duże, może inaczej. Jest to kaczka dobra do rzeźni, nie tylko Pekin kaczka. Kaczka francuska jest jedną z najczęściej wybieranych kaczek hodowli w polskich hodowlach przydomowych. Oprócz oczywiście największej popularności w Polsce cieszą się Pekiny. Jeżeli chodzi o masę kaczki a kaczora, no to kaczka na przykład ta waży w granicach 2,5-3 kg maksymalnie, lecz kaczor waży około 5 kg, <clears throat> gdy jest na właśnie takim wybiegu jak tutaj i je to co kury, waży około 5 kg. Kaczuszki są smukłej budowy. Charakteryzuje właśnie tą rasę kaczek brodawka, która jest na przykład tutaj lub tutaj, jak widzimy. O tutaj. Oto to jest brodawka. Lecz na kaczorze najbardziej to widać, ponieważ jest to tutaj nad dziobem. Tak samo tutaj u kaczki też jest nad dziobem.
Te oto kaczki mają bardzo silną i umięśnioną szyję, wyposażoną, może nie wyposażoną, tylko mięsną bardzo. Mają bardzo dużo mięsa na tej właśnie szyi. Upierzenie właśnie kaczek francuskich jest inne niż innych kaczek, ponieważ jest to białe, biało-czarne upierzenie. Jak widzimy na przykład w tym przypadku, tutaj jest biało, czarny też. I jak widzimy u tej kaczuszki. Kaczki francuskie nie straciły instynktu macierzyńskiego, więc wysiadują jajka i są to bardzo dobre kwoki, ponieważ wysiadują jajka bardzo solidnie, czyli nie schodzą często, siedzą do końca praktycznie, chyba że jest jakaś kaczka taka słaba, to ona może zejść parę dni przed kluciem, ale to się bardzo, ale to bardzo rzadko zdarza. Na przykład ta kaczuszka nie zeszła, siedziała 40 dni, żeby wykluć młode. Piżmówki, czyli kaczki te, dojrzewają płciowo w wieku 210 dni. Samice utrzymują nieśność przez długi okres. Po tym jak przestaną się nieść, następuje okres pierzenia, który trwa około 70 dni. Jak w internecie podają, ponieważ ja hoduję kaczki tylko jeden rok na razie, nawet nie cały, jakieś 8 miesięcy. W internecie podają, że kaczka może znieść nawet 180 zapłodnionych jaj. I w tych jajach jest do 95% zapłodnionych jaj z tych 180. Te oto kaczki radzą sobie bardzo doskonale w trudnych warunkach pogodowych. Warto pamiętać, żeby kaczkom nalewać raz na jakiś czas lub żeby miały bez przerwy basenik, który na przykład tutaj stoi, żeby mogły się wykąpać lub popluskać. Lecz te kaczki są wytrzymałe, lecz nie są odporne na szybkie zmiany warunków pogodowych. Tutaj się biją. No zaraz będzie wojna.
O, czekajcie. Dalej. U kaczek francuskich są naprawdę bardzo wrażliwe na zmienne warunki środowiska, bo obniżona temperatura lub przeciągi, dlatego nie są gatunku zalecane, szczególnie dla ferm, bo jest wtedy duże straty są w kaczkach, ponieważ kaczki po prostu zdychają. W zimie kaczuszki wymagają ogrzewania, ponieważ potrzebują od 8 do 15 stopni w zimie. Kaczki powinny być zaopatrzone lub wyposażone w wybieg. Jak zwał, tak zwał. No wyłaźcie stąd, bo was zaraz zaatakuje. Widzicie? O, zaatakowała. Potrzebują mieć wybieg, ponieważ wtedy lepiej wykorzystują to, co zjadły. W tym przypadku paszę lub ziarna, trawę, cokolwiek, co zjadły. No po prostu lepiej wykorzystują, bo mogą sobie swobodnie chodzić po wybiegu i po prostu spalać te kalorie, co zjadły, jak to tak można nazwać. No po prostu mogą wszystko tutaj sobie spalić i mają wtedy lepszą masę ciała, czyli mniej tłuszczu, więcej mięsa. No i kaczki lubią się bardzo taplać w bajorkach, szczególnie po deszczu, i lubią bardzo chodzić po właśnie deszczu. Nie wiem, czy to będzie widać, ale tutaj, o, widać, lecą ptaki. To chyba są jakieś kaczki, ja nie wiem, co to właśnie jest. Nigdy nie wiem. Ale widzicie, lecą tutaj. Skoczył na to. Kogoś właśnie skoczył i spadł. No i to na tyle z dzisiejszego odcinka. Zapraszam jutro na 16:00. Do następnego. No i cześć. No i muszę wygonić te kuraki stąd.